Cześć, Przymierze Miłosierdzia Rodzina, Bartek i Gosia Czerwińscy.
Cześć.
Witamy Was serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy temat sprzed tygodnia, czyli dalej zajmujemy się komunikacją. I dzisiaj chcemy porozmawiać o tym, że komunikat to nie jest tylko kwestia intencji tego, który nadaje ten komunikat, ale trzeba jeszcze kilka kwestii innych wziąć pod uwagę.
Tak. Tak. Że my często jesteśmy w takim czymś, jak rozmawiamy, że my wiemy lepiej niż ta druga strona, co ona nam chciała powiedzieć i co ona w ogóle miała na myśli, mówiąc coś, nie? No i często się nad takim czymś łapię, nie? Że ja wiem po prostu lepiej, nie? No i dzisiaj będzie o tych intencjach drugiej strony jakby, nie? Że ja sobie myślę, że w tej komunikacji to bardzo duża część to jest o tym, że o sprawdzaniu, czy my się dobrze rozumiemy, nie? Czy my wiemy, naprawdę wiemy, o co nam chodzi, jakby i vice versa, nie? No i taki mam przykład właśnie, który dla mnie był mega trudny, ale taki właśnie oświecający wręcz. Kiedyś miałam taką właśnie sytuację z dziećmi, że Hania rano wstała, zaczęła się tu bawić klockami i za jakiś czas wstał Jaś i mówię: Haniu, no to zbieramy klocki, będziemy jeść śniadanie. I Jasiek pobiegł jej pomagać przy tych klockach. No i wszystko by było świetnie, gdyby Hania nie zaczęła właśnie bardzo ostro mówić, że nie, że ona nie chce tej pomocy, że ona chce, ona tutaj, żeby on sobie poszedł, żeby ją zostawił. I wiecie, ja stałam z boku, przypatrywałam się temu wszystkiemu i mówię, o co ci dziecko chodzi? Przecież on chce ci tylko pomóc, nie? Co, co to jest w ogóle za, za problem? I wiecie, i ta sytuacja tak się rozwinęła, że się skończyło jakąś naprawdę taką dość solidną awanturą. I, i kiedy już po tej awanturze siedziałam z nią i, i tam ją przytulałam i zaczęłam właśnie z nią troszkę rozmawiać, mówię, ale o co ci chodziło, Hania, co ty chciałaś? I ona mi wtedy <laughs> powiedziała coś takiego, ja chciałam ci pokazać, jaka ja jestem samodzielna. I wiecie, i mi całe ręce, wszystko mi opadło.
I sobie pomyślałam, Boże, jaka ja jestem durna, nie? Że właśnie ja wie-, lepiej wiedziałam, co ona chce, nie? Miałam już jakąś w głowie intencję, zupełnie nie dopytałam jej, nie zobaczyłam tego z jej strony, jak to wygląda. I, i to jakieś dla mnie takie było bardzo mocno pokazujące, że my naprawdę nie wiemy, o co tam z tej drugiej strony chodzi. I dopóki nie zapytamy, to się tego nie dowiemy.
No to czyli z jednej strony możesz iść do, w tą relację z dobrą intencją, a z drugiej strony i tak wychodzą nieporozumienia. Po prostu mamy niepełne rozumienie, tak?
Mhm.
To jest jedna rzecz.
Tak.
A druga rzecz, pytanie, czy samo dopytywanie wystarczy, nie? Bo czasami może być tak, że, że nawet jak się zapytamy, to i tak nie usłyszymy. Myślę, że panowie to znacie, albo nawet jak usłyszymy, to i tak nie będzie pra-, pra-, ta odpowiedź, nie?
Mhm.
Bo nawet ta osoba sama może nie wiedzieć, nie?
Sama może nie do końca tego, szczególnie jeśli chodzi o dziecko, nie? Ale też dorosły, też ja często, kurczę, muszę pomyśleć chwilę, zatrzymać się, żeby, kurczę, zobaczyć, o co, o co mi tak naprawdę chodzi, nie?
No, a ja miałem...
O co ja chcę zadbać, o co, o, jakby jaka jest ta moja potrzeba, czy co tam we mnie wyje.
Mhm.
<laughs>
Ale z drugiej strony też tak sobie myślę, że coś się może wydawać. Ja też teraz cięż, ciężko mi po konkretny przykład, ale przez lata wiedziałem, że coś chcę albo czegoś nie chcę, ale dopiero przez, nie wiem, przez ignacjańskie czy, czy przez jakieś, nie wiem, A D I dopiero się odkrywałem i też dalej nie mam pewności, czy na sto procent to odkryłem, jakby o co mi tak naprawdę chodziło, gdzie, gdzie był ten mój konkretny ból, tak naprawdę yy, gdzie było źródło mojego, nie wiem, myślenia czy reagowania na konkretną sytuację, więc myślę, że to jest to stawanie przed drugim człowiekiem ze zrozumieniem, że on jest tajemnicą, pełni tajemnicą i nawet jest tajemnicą przed samym sobą i, i często i, i, i w tej komunikacji tak chyba dużo potrzeba po prostu pokory, nie?
Czasami.
Żeby przyjąć, że nie znam nie, do peł-, w pełni i nie rozumiem tego drugiego, siebie również. I moja dobra intencja musi być też cały czas kontrolowana, żeby, żeby nie była raniąca.
Tak, ale z drugiej strony też, że ten, ten drugi, nawet jeśli robi coś, co jest dla nas trudne, to, to on w jakiś sposób dba o siebie i po prostu też inaczej czasem nie potrafi, nie?
Mhm.
I to mi bardzo pomaga przy dzieciach, kiedy ja widzę na przykład, że oni coś tam, nie wiem, trudnego robią, nie? Że coś się tłuką albo jakieś takie, co mnie to po prostu, wiecie, ściska, to, to ja jakby idąc do nich, to idę z takim, że oni po prostu to jest, nie potrafią te, na ten moment inaczej zadbać o siebie, że to jest jakiś sposób zadbania, zadbania o siebie i, i po prostu i wtedy łatwiej mi jest im pomagać, a nie sta-, stanąć właśnie jaki taki sędzia i o, tak, ty się możesz tak zachowywać, nie?
Mhm.
No i my jakiś czas temu, poczekaj, bo już dalej gadam, Jakiś czas temu i już w zasadzie u nas nie funkcjonuje takie słowo, takie słowa nie padają u nas w domu.
I myślę, mhm. Dobra.
Dlaczego ty to zrobiłeś? No bo właśnie, bo często, gęsto dziecko czy nawet dorosły po prostu nie wie. I to jest takie pytanie, na które właśnie albo można w ogóle nie dostać odpowiedzi, bo po prostu ten ktoś nie wie tego, a albo można usłyszeć taką odpowiedź, której wcale nie pomaga, bo mogę, bo chciałem. <laughs> I, i wtedy jest klops i zamiast tego dlaczego, my bardzo często teraz pytamy, ale co ty chciałeś? Co ty chciałeś zrobić? Co ty chciałaś? Tym za, właśnie tym, co robisz teraz, to co, co ty chciałaś? I, i te słowa dużo bardziej pomagają, bo, bo tutaj można właśnie zdecydowanie częściej uzyskać odpowiedź jakąś taką, że jaki jest cel, jaka jest ta intencja właśnie. I się okazuje często, że ta intencja jest no całkiem okej, nie?
I też nie... Mhm.
Że, że, że ona jest kompletnie odbiega od tego, co my mamy w te, <laughs> właśnie w tej głowie.
To, to pytanie, dlaczego też obwinia, nie? Ono od razu cechuje ocenianiem, nie?
Tak, i często właśnie od razu się ten, który dostaje to pytanie, to się stawia właśnie, że matko musi się bronić, no to musi atakować, więc już się robi jakaś taka sytuacja napięta.
Bronimy. <laughs>
A co ty chciałeś, to nie robi takiego w ogóle takiej atmosfery dookoła, yy, dookoła, nie? I łatwiej nam wtedy tą intencję jakby złapać i, i zobaczyć.
Mhm. Myślę, że ten wątek warto trochę rozwinąć, o czym mówiłaś, o tym obronie siebie, nie? Czy tam w ogóle nawet nie obronie, czy myśleniu o sobie. Myślę, że nie wiem, może, może wy jesteście święci, tak nie macie, ale zdecydowanie łatwiej mi jest zrozumieć, jak ja przedkładam siebie samego nad inne osoby, nie? Niż to, żeby zrozumieć, że inne osoby też mogą w pierwszym myśli, w pierwszym rzędzie myśleć o tym, co jest im najbliższe, czyli o samych sobie. W sensie zdecydowanie łatwiej oczekiwać, żeby ktoś był święty obok nas, a zdecydowanie trudniej oczekiwać tego od siebie, albo łatwiej sobie wybaczać wszelkie błędy, nie? Łatwiej mi sobie swój błąd wybaczyć, bo przecież ja, no stało się, ale idziemy dalej, niż, niż innej osobie. A to jest ważne, żebyśmy pamiętali, że, że inne osoby też mają to spojrzenie, nie? W, w sensie naturalne jest to, że czy dziecko, czy osoba dorosła będzie robiło tak, jak wydaje mu się dobrze, i też tak, żeby zadbać o to, co widzi, te potrzeby, które widzi, a często może nie zdawać sobie sprawy, jak to na kogoś może wpływać negatywnie, czy negatywnie będzie odebrane. To raz, a dwa, często też myślę, że Te nasze odbieranie postaw drugiej strony yy, też może być nie do końca uzdrowione i być nacechowane pewnymi sposobami myślenia czy wzorcami, które gdzieś tam albo sami wymyśliliśmy, albo gdzieś dostaliśmy z rodzin, nie wiem, typu co ludzie powiedzą, albo tak nie wolno. Myślę, że to jest taka myśl, pewnie Gosia więcej o tym będziesz w stanie powiedzieć, która może do młodym mamom w szczególności, ale pewnie młodym rodzicom towarzyszyć, na przykład dziecko idzie i są w ogóle, one się starają być najlepsze, a nagle dziecko zaczyna robić awanturę w tramwaju, nie, czy gdzieś i wtedy jest to przerażenie, co ty, ty bądź cicho, bo teraz wszyscy na mnie patrzą, jakim jestem beznadziejnym rodzicem, nie, w sensie i ja się zaczynam stresować, bo, bo mniej wtedy jestem nastawiony przez to takie patrzenie, co inni myślą i rozumieją, mniej jestem skupiony na tym, żeby odpowiedzieć na, teraz na potrzeby dziecka, tylko bardziej na to, jak ja jestem oceniany jako młody rodzic, który sobie nie radzi, który dziecko robi awanturę w środku tramwaju, nie?
No i Bartek w piętnastu wątkach.
No.
<laughs> Jest to po prostu.
No to teraz wytłumacz. <laughs>
Jedna rzecz, jedna rzecz jest taka, że faktycznie właśnie co nam nie pomaga w dobrej komunikacji, to ocena, osąd, wszystkie, nie?
Mhm.
Że my strasznie jesteśmy właśnie w tym, że co o nas ludzie pomyślą, co w ogóle, no bardzo to działa. No i teraz, co jest dla mnie ważniejsze, czy zdanie obcych ludzi w tramwaju, czy moje dziecko, które tak naprawdę potrzebuje pomocy i mojego wsparcia. I ja już jakby y, potrafię, nie zawsze, nie? Ale potrafię także po prostu chrzanić tych <laughs> ludzi, przepraszam bardzo, ale teraz jest tu moje dziecko, okej, jest taka sytuacja i ona się zdarza.
Mhm.
I nawet miałam taką sytuację z Jasiem w tramwaju, gdzie Jasiu po prostu wszystkie mu się tam przegrzały systemy <laughs> i, i w tym tramwaju był jakiś koszmar. I wiecie co, i naprawdę ludzie patrzyli ze współczuciem i z takim, że zrozumieniem w ogóle, że okej, że takie sytuacje się zdarzają, wcale nie, wcale nie byłam jakaś tam osądzana, tylko tu mi ktoś miejsce zrobił, tu jakoś starali się na tyle, ile mogli jakoś nas tam zaopiekować, nie? I, i, i jakoś nie było tych komentarzy, więc tak też się zdarza, że to jest w naszej głowie coś, co się rodzi, nie? I to jest niekoniecznie prawdziwe, no ale rodzi się wtedy w nas wstyd, który jest trudny, nie? I z którym sobie trudno poradzić. Kolejny wątek to, o ty Boże, ty to po prostu pojechałeś. <laughs> No to to jest to, nie? Że ja idę w zaopiekowanie się moim dzieckiem, które jest małe i które potrzebuje pomocy, a dorośli, no to powinni sobie umieć poradzić <laughs> sami, nie?
Nie znaczy, mhm.
I nawet jak mówią jakieś tam komentarze, to generalnie to jakby jest o nich jakaś tam historia, nie? Ale ja widzę moje dziecko i staram się tu skupić i tu pomóc, nie? Na tyle, na ile potrafię.
Kolejna rzecz to właśnie to, te osądy, oceny i tak dalej, że bardzo co pomaga w takiej dobrej ciekawo- w takiej dobrej komunikacji, to jest po prostu ciekawość, że ja idę, że ja jakby nie, nie zakładam z góry, że ja wiem, o co w tej sytuacji całej chodzi, nie? I ja już mam po prostu, wiecie, w głowie cyk, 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 to jest to, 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 tak, tak, tak trzeba zrobić, nie? Tylko idę bardziej z taką ciekawością właśnie, że bardziej dowiedzenie się, czy zobaczenia tej sytuacji, nie? I kiedy mam tą ciekawość w sobie, a nie, a nie osąd, to też jest łatwiej, żeby ta sytuacja się potoczyła w trochę inny i, i nawet y, często mniej konfliktowy sposób, nie? Też to, co po, właśnie nie pomaga i to już mówiliśmy bardzo, że y, pośpiech. I często jak my właśnie mamy takie, że gdzieś się spieszymy, coś tutaj trzeba szybko ustalić, ja coś mówię takiego, Bartek mówi coś innego y, i jakby mamy takie poczucie, że to trzeba już, że już nie wiem, wsiadamy do samochodu i tak dalej, to często ja w pewnym momencie już mówię po prostu stop, zatrzymajmy się, halo. I trzeba zobaczyć dokładnie, o co Ci chodzi, jakie Ty masz potrzeby, o, o, o co mi chodzi. I często, gęsto jak się zatrzymamy i jak przestajemy się spieszyć, zrobimy te trzy wdechy <laughs> głębokie, to się okazuje, że w ogóle właśnie możemy się spotkać z tymi właśnie o co komu chodzi, jakie kto ma intencje, co w czym komu przeszkadza. I z, okazuje się, że tych jakby sposobów na ym, zaopiekowanie tych sytuacji, czy rozwiązanie tych sytuacji, yy, okazuje się, że jest więcej niż tylko, nie wiem, ten mój i ten Bartka, <laughs> które się ścierają i które się tam jakoś tam nie mogą yy, yy, uzupełnić. Że jakby mamy jeszcze takie opcje i jeszcze inne opcje, nie? Ale to jest możliwe wtedy zobaczenie tego, kiedy my się po prostu zatrzymamy, nie? I przestaniemy pędzić, nie? <laughs> Coś jeszcze chcieliśmy powiedzieć? Ja tu mam taką ściągę, wiecie. Yy... No, myślę, że i też yy, właśnie o tym sprawdzaniu, yy, co drugi ma na myśli, to też pomagają takie słowa, yy, właśnie parafrazowanie, czyli sprawdzanie, czy ja dobrze rozumiem, czy ja dobrze Cię zrozumiałem, że chodzi Ci o to, o to i o to. I wtedy jakby jest szansa, że się zrozumiemy po prostu lepiej.
A to też jest chyba, myślę, że ważno, warto zaznaczyć, że tu jest pewna nadzieja. Nadzieja jest w tym, że no jak widzicie, wszystko polega na tym nie tylko i wyłącznie na tych samych komunikatach, że staram się w ogóle mówić w dobrym celu i jeszcze dobrze to wyrażać, ale też na tym zrozumieniu, co druga osoba dostaje. I to jest to docieranie też w małżeństwach, nie? I w ogóle w związkach, że na początku, no na początku w ogóle ptaszki się tam ćwierkają, ćwierkają i w ogóle jest cudownie i w ogóle każdy komunikat jest jak miód. Potem jest tam trudniej <laughs> pewnie, nie? Ale też jest trudniej dlatego, Bo spotykamy się wreszcie w rzeczywistości, w zmęczeniu, w jakichś rzeczach, które są dla nas trudne, które my też sami musimy przepracować. I często jest tak, że ta, te nasze komunikaty są źle rozumiane, bo są rozumiane to, co ja starałem się jakoś tak powiedzieć, być może w za wielu wątkach naraz.
Tak, z tym bagażem, który my niesiemy, nie?
Dokładnie. Przez pryzmat naszych doświadczeń, jakichś takich tam sposobów myślenia, które już mamy utarte w głowie.
Mhm.
I teraz to, co się dzieje...
Odpalają nam się jakieś, wiecie, z domu, z, właśnie z przeszłości, czy z, no, różne rzeczy nam się tam na, nakładają na to, nie?
Mhm. Dokładnie. I to, co się dzieje przez lata, gdzie, gdzie myślę, że jest, to jest taka tam nadzieja dla, dla, dla młodych małżeństw, jeżeli dobrze się wejdzie w ten, ten proces wzajemnego dogadywania się, godzenia, i myślę, że to jest też temat, który trzeba wziąć na tapetę w przyszłych, w kolejnych odcinkach, to, to w końcu zaczynacie się rozumieć coraz lepiej, nie? I myślę, że jeżeli z dobrym nastawieniem i z pełnym wybaczaniem co chwilę sobie w to się wejdzie, to zaczynamy się rozumieć coraz, coraz lepiej, nie? I po latach ja już wiem, które miejsca omijać, czy sposoby komunikacji, które sposoby omijać, bo ja wiem, że to coś odpala, nie muszę wiedzieć dlaczego, nie? Ale że coś odpala negatywnego w Gosi, ale i, i nawzajem, że Gosia wie, gdzie są te miejsca, które są moje wrażliwe i wtedy jest w stanie
Bo coś trzeba powiedzieć po prostu inaczej, nie?
inaczej, ale też, też jest w stanie jesteś zarządzić bardziej tym swoim komunikatem, tak żeby on rzeczywiście doszła do mnie informacja ta, którą Gosia chciała, żeby doszła, nie? I to myślę, że jeżeli zobaczymy na takie przykłady tych dobrych małżeństw, które są lata ze sobą i, i są cały czas jakby walczą o siebie, starają się, yy, kochają, to, to możemy sobie tam, nie wiem, przypomnieć takie te, te właśnie, te, ja, ja mam w głowie tych, takich tych staruszków, którzy trzymają się za ręce, nie? Ale którzy już rzeczywiście często nawet nie muszą nic mówić do siebie, bo się rozumieją, nie?
Że oni się rozumieją bez słów, nie?
I to jest, to jest coś, co jest cudem, ale też to jest coś, co myślę, że jest nam dane jako miejsce, do którego możemy dojść, po prostu przyjmując cały czas dobrą wolę tego drugiego.
Tak. Tak, to jest cudem, ale to się wydarza jakby, yy, myślę, że dochodzenie do tego cudu to jest po prostu konkretna praca, nie?
Mhm.
Praca w codzienności do wykonania, nie? W codziennych sytuacjach po prostu, które się dzieją co chwilę. <laughs>
To co, modlimy się.
No.
Panie Boże, oddajemy Tobie tą całą komunikację, Tobie, który jesteś Słowem, ale też Tobie, który znasz nas najlepiej jako jedyny, który znasz całą naszą historię, to kim jesteśmy, to jakie są nasze pragnienia, co nas boli. Oddajemy to, to wszystko, kim my jesteśmy i oddajemy Tobie nasze rodziny, nasze związki, nasze mm, rodzicielstwo też i, i prosimy Cię, żebyś Ty przychodził, rzucał swoje światło, żebyś pokazywał nam to, to, kim jesteśmy, ale też uzdrawiał to, kim jesteśmy, żebyśmy mogli budować w naszych rodzinach tą sferę miłości, pokoju, żebyśmy umieli z sobą rozmawiać i żebyśmy umieli iść razem w Twoją stronę.
Tak, żeby coraz więcej w nas było właśnie takiej ciekawości, a coraz mniej osądów innych osób.
Maryjo, Ciebie prosimy też, żebyś w tym szczególnym czasie zbliżania się do Świąt Bożego Narodzenia, żebyś też, tak jak Jezusa, tak żebyś nas otaczała swoją macierzyńską opieką, żebyś łagodziła to, co jest dla nas trudne i żebyś zwracała w naszych domach Jezusa, żeby, żebyśmy mogli być Jemu wierni, żeby zakrólował nas Książę Pokoju. Amen. Maryjo, Matko Pięknej Miłości.
Módl się za nami.
Amen.
Amen.
Dzięki. Pozdrawiamy Was serdecznie.
I dobrych przygotowań do świąt, spokojnych <laughs> przede wszystkim.
Pamiętajcie, że, że ta sfera duchowa jest ważniejsza niż, niż najlepsze potrawy i porządek i nawet prezenty.
Niż co. Mhm.
No.
Trzymajcie się.
Pa, z Bogiem.
Cześć.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledź nas na bieżąco.